Jezioro Durowskie. Jezioro położone na terenie gminy miejskiej Wągrowiec, w województwie wielkopolskim. Powierzchnia jeziora to ponad sto czterdzieści trzy hektary, głębokość średnia siedem i dziewięć dziesiątych metra, a głębokość maksymalna czternaście i sześć dziesiątych metra. Wągrowiec położony jest na Pojezierzu Wielkopolskim. Krajobraz okolic miasta jest ciekawy i urozmaicony z bogactwem roślin mieszanych i rynnowych jezior polodowcowych. Wągrowiec jest malowniczo położony nad trzema jeziorami – Durowo, Łęgowo i Rgielskie. Jego wartością jest działalność miasta powiatowego z przyrodą. Położone w centrum miasta wzdłuż ulicy Kościuszki to wielka atrakcja turystyczna miasta. Mieszkańcy i turyści korzystać mogą z plaży i kąpieliska oraz wypożyczalni sprzętu wodnego. Atrakcją są także rejsy katamaranem po Jeziorze Durowskim. Wzdłuż brzegu Jeziora Durowskiego rozciąga się malownicza promenada oraz teren miejskiego parku, którym uroku dodają rzeźby, będące efektem prac poznańskich rzeźbiarzy. Rzeźba Neptuna jest największą z rzeźb zdobiących wągrowiecką promenadę. Na brzegu zachodnim znajdują się między innymi przystań żeglarska L K S, Neptun i ośrodek rehabilitacyjno-wypoczynkowy Bielsk. W dwa tysiące pierwszym roku przy Jeziorze Durowskim utworzono lapidarium, które składa się z macew nagrobków z cmentarza żydowskiego wydobytych z rzeki Struga Gołaniecka. Cmentarz był użytkowany do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, kiedy to pięćdziesięciu Żydów zamieszkających Wągrowiec opuściło go przed wtargnięciem nazistów niemieckich. Niemcy zdewastowali cmentarz i synagogę wągrowiecką. Macewy wykorzystali do umocnienia brzegów jeziora i rzeki.